Jak oglądasz The Sister Location, to to jest druga część, tylko Tymuś jest taki mądry, że zamiast wcisnąć nagrywanie dalej, to Tymuś wcisnął wyłączenie filmiku. I to jest druga część, która będzie trwała pięć minut, bo już więcej nie nagrywam, bo nie chcę, żeby mi serce stanęło. I w ogóle znowu przez piętnaście minut już nic nie ma. Mi się siku chce.
Dobra, to oglądaj ze mną.
No jak ciasto robią, po co jak ja to mam oglądać?
No to dobra. To ty idź do klopa, ja ci powiem, że coś będzie.
Nie. Nie. Hmm, nie idę do klubu.
To jest kontrolnego strzał sobie.
<laughs> Nie chcę ten włączyć nagrywania czy cięcia, bo bo, bo bardzo myślę, że jak włączę nagrywanie, to akurat będzie jumpscare i, i co wtedy? Jadą omlety.
Wiesz co? Wiesz, czemu przestawiłem? Pana laptopa? I wiesz, czemu tu telefon postawiłem?
No, no, no. Nie.
Bo teraz pokażę ci magiczną sztuczkę.
Jaką? Ludzie, ja wam już włączę, jakby... Jest!
No to teraz masz przerąbane.
<laughs> Już właśnie tak czuję.
Na pewno będziesz miał jumpscare'a.
O nie, o nie. A co to ten napis? Kliknąć w niego?
No. Musisz go przytrzymać. No. Widzi baby. No, no musi...
O, Henryk, nie naciskaj mi tu tym swoim starym palcem. <laughs>
Magic trick. Teraz powinien mi się telefon ładować. Musi chyba zostać.
Nie mam pojęcia, o co tu kaman.
Niestety. Widzi baby, nie możesz patrzeć w oczy. Jak zobaczysz gdzieś w szczelinie jakieś oko, to, to po prostu nie patrz się na mnie.
To się od...
Na nie. Ja nie.
Nie zostawiaj mnie tu tak samego. Otwórz chociaż drzwi. Nie, nie zamykaj drzwi! Chcę, żebym w kacie tu narobił i żeby...
Dobra, to
O kurde, oko widzę! Nie, nie, nie.
nie martw, nie martw się na nie.
A! A! On to specjalnie zrobił. On specjalnie poszedł. Mi serce boli. Chodź ty śmietniku tu! Hmm. Myślałam, że taka fajna seria będzie. Nagram se FNAFa. A tu tupa.
<laughs> Nienawidzę tej serii. Nie, nie, nie. No znowu muszę to przechodzić.
Co, zdechnęło ci się?
Tak. Zawału dostałem, kuźwa.
A co miałeś? Jumpscare'a?
Tak.
Dobra, może zamkniesz te drzwi?
Zamknąłem.
Nie, nie zamknąłeś.
Zamknąłem.
No i...
Dobra, jeszcze raz mi coś wyskoczy i kończę odcinek.
No bo się boi mini babów.
Ale...
Mini babów.
A nie, wiesz? Yy, nie. Nie. Każdy by się nie bał.
Dobra, zobaczę twoją historię, kiedy mnie nie było na odcinku.
<laughs> Jeszcze tego nie przyciąłem.
Aha, a tu sobie wziąłeś kiełka.
No na tapetę w laptop. Mam bóla, jak dostaję plus trzysta trzy w chacie.
Musimy
Um, o nie, oko, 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 nie, wypadł ode mnie śmierdzieku. Czemu one mnie tak nienawidzą?
Bo to są mini baby.
Nie, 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 nie dopadniecie mnie. Nie, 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 dopadniecie mnie. Nie, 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 dopadniecie mnie.
Bardzo lubisz, myślę, że Brawla.
Nie dopadniecie mnie.
Ja się bardziej twojego pisku przeraziłem.
Dobra, kończę ten pieprzony odcinek. Stawiajcie łapki. Możecie mnie wyśmiać w komentarzu. Ja już kończę, bo serce mnie boli. Na razie i cześć.